Cześć, z tej strony Konrad, witam Was serdecznie na Klocki Kanał w moim kolejnym materiale. Dzisiaj film, na który zapewne większość z Was czeka już od dawna, czyli podsumowanie mojego projektu Charizard kontra miasto. Budowa tej makiety trwała troszeczkę dłużej niż przewidywałem, za co oczywiście przepraszam, ale najważniejsze, że projekt jest już ukończony i mogę go Wam pokazać. Zapraszam. Fabuła dla mojej makiety jest bardzo prosta. Mieszkańcy miasta bardzo dużo grali w Pokémon Go, przy czym łapali oni wszystkie Pokémony poza Charizardem, bo uważali Charizarda za Pokemona bardzo słabego i że do niczego się on nie nadaje. Bardzo wkurzyło to wirtualnego Charizarda, zmaterializował się on, zaatakował to miasto i postanowił, że będzie palił wszystko, co stanie na jego drodze. Władze miasta postanowiły jakoś temu zaradzić, wysłały więc do walki z Charizardem jednostki wojskowe, które ostrzeliwują tutaj wkurzonego Pokemona i starają się go zniszczyć. Wysłane do tej dzielnicy zostały również jednostki policyjne oraz strażackie. Policja ma za zadanie pomóc w ewakuacji spanikowanych mieszkańców, natomiast straż pożarna gasi pożary, które wzniecił Charizard. W centrum makiety widzicie skrzyżowanie dwóch ulic, na którym toczy się walka pomiędzy jednostkami wojskowymi a Charizardem. Oprócz tego zbudowałem tutaj również park miejski, a także cztery budynki, z których dwa z nich Charizard dość mocno już podpalił. Postaram się pokazać Wam teraz drugą stronę tej makiety. Przepraszam, że tak wolno obracam całą konstrukcją, ale jest ona dosyć ciężka. Chyba znowu troszeczkę przesadziłem z ilością wypełniacza do poszczególnych budynków oraz pod płytę główną. No i muszę się teraz z całą tą konstrukcją troszkę posiłować. Na tyłach makiety zbudowałem parking samochodowy dla mieszkańców tego budynku, a także restaurację ze stolikami na świeżym powietrzu. Na parkingu widzimy cztery zaparkowane samochody osobowe, a jeden z nich próbuje wyjechać na główną ulicę. Natomiast w restauracji wybuchła panika, wiadomo, na zewnątrz Charizard podpala całe miasto, tutaj na dachu mamy pożar, więc minifigurki uciekają gdzie tylko mogą. No to obracamy dalej.
Jak widać, budynki na skraju makiety zostały przeze mnie zbudowane w przekroju przez ścianę, a poza tym, podobnie jak wszystkie pojazdy, które omówiłem dla Was w poprzednim moim odcinku, zostały one zminiaturyzowane do skali M I D, po to, aby Charizard na ich tle wydawał się, że ma dość spore rozmiary. Jest to moja pierwsza styczność ze skalą M I D. Po raz pierwszy buduję z klocków LEGO w tej skali, dlatego proszę Was w komentarzach o wyrozumiałość, jak już będziecie oceniać tą pracę. Zależało mi, żeby poszczególne budynki nie były do siebie podobne, dlatego budując każdy z nich robiłem to w nieco innym stylu. Budynek beżowy otrzymał na przykład takie oto pionowe kolumny wsporcze. Na budynku niebieskim znajdziemy balkoniki. Okna na budynku zielonym mają parapety, a budynek żółty wyłożyłem cegiełkami. Na dachówki do wszystkich budynków wykorzystałem różnokolorowe serki. Ocencie w komentarzach, który z tych budynków podoba Wam się najbardziej i napiszcie dlaczego, bo bardzo mnie to ciekawi. Drogi zbudowałem przy pomocy techniki S N O T. Dzięki temu byłem w stanie zmieścić na nich przejścia dla pieszych, a także białe odcinki, które rozdzielają pasy ruchu. Asfalt jest w niektórych miejscach popękany, są to miejsca, w których stąpał bardzo ciężki Charizard. Jeśli chodzi o chodniki, to do ich budowy wykorzystałem szare, gładkie kafelki szerokości dwa na dwa study, a następnie cały chodnik ozdobiłem ławeczkami, latarniami, jakimiś śmietnikami czy hydrantem, który może być tutaj wykorzystany przez straż pożarną do gaszenia pożarów. Do budowy ognia posłużyłem się płytkami oraz serkami w kolorach przeźroczysto-czerwonym, przeźroczysto-pomarańczowym oraz przeźroczysto-żółtym. Przed rozpoczęciem budowy tej makiety byłem bardzo ciekaw, jak się będzie prezentował ogień zbudowany w ten właśnie sposób. Ostatecznie z efektu końcowego jestem bardzo zadowolony. Nie żałuję ani jednego klocka kupionego w przeźroczystym kolorze, bo na pewno wykorzystam te elementy do moich kolejnych mocy. No i do pokazania pozostał mi tu jeszcze tylko park. Jest on pokryty bujną roślinnością, rośnie sobie tutaj trawka, rosną drzewka, a jego główną atrakcją jest ogromna fontanna. I byłoby to idealne miejsce na wypoczynek oraz na relaks, gdyby nie Charizard, który wystraszył wszystkich ludzi i uciekają oni w panice.
Słuchajcie, projekt Charizard kontra miasto uważam za zakończony. Teraz pewnie zrobię sobie kilka dni przerwy od budowania, po czym zabiorę się za budowę czegoś nowego. Komentujcie ten materiał, zostawiajcie łapki, udostępniajcie wszystkie moje filmy, klikajcie w przycisk subskrybuj, klikajcie w dzwoneczek, bo YouTube ostatnio ścina zasięgi. Tyle na dzisiaj, trzymajcie się, cześć!